W czwartku jesteśmy od rana, drodzy Państwo, w czwartku czwartego marca. Dzień dobry wszystkim, dzień dobry wszystkiemu. Tytuł dzisiejszego odcinka to Cierpliwość, a pochodzi z cytatu, który nadesłał pan Michał. Cytat pochodzi z książki pani Tiny Oziewicz pod tytułem Co robią uczucia? Ilustrację do tej książki przygotowała pani Aleksandra Zając. Cytat brzmi tak. Cierpliwość ma piękny ogród. Cierpliwość i ogród. Jakże się to rymuje. Sztuka ogrodnictwa już raz pojawiła się w Dobrorankach. Mówiłem wtedy o Saint-Exupérym, który mówił: urodziłem się, aby być ogrodnikiem. On mówił oczywiście o ogrodzie relacji, o pielęgnowaniu relacji. I dwie rzeczy są niezwykle ważne w ogrodnictwie i w pielęgnowaniu relacji. Czas i cierpliwość. Cierpliwość ma piękny ogród. Uczymy się z dzisiejszego cytatu. I natychmiast przypomina mi się fragment ewangelicznej przypowieści, kiedy mowa tam o tym, jak przychodzi właściciel ogrodu i mówi do ogrodnika: wytnij tę figę, bo nie rodzi, już nie owocuje, a zabiera tylko soki i to, co cenne innym roślinom. A ogrodnik mówi: nie, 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 ja jeszcze ją okopię, ja jeszcze ją nawiozę, ja jeszcze ją nawodnię, a potem, jeżeli nie wyda owoców, możesz ją wyciąć, możesz ją wyciąć. A więc daj czas, daj czas czasowi, pozwól jej jeszcze, bądź cierpliwy i czekaj. Piękna nauka, sztuka ogrodnictwa, cierpliwość ma piękny ogród. A skoro o ogrodnictwie mowa, no to pierwsza ogrodniczka trzeciej Rzeczpospolitej, Maja Popielarska. Posłuchajcie, co ona ma do powiedzenia na temat cierpliwości i ogrodu oczywiście. Satysfakcja ogromna, choć nie natychmiastowa, co ma niebagatelne znaczenie w dzisiejszym znerwicowanym świecie. Każda forma obcowania z zielenią uczy uważności i cierpliwości. Ocean pokory. A więc z tego jednego maleńkiego ziarnka, z tej cierpliwości, ileż innych cnót wyrasta. Pokora, przyjaźń, uważność, spokój. To działa to, czyli sztuka ogrodnictwa, jak antydepresant. Piękno pojawia się, estetyka. I znowu poruszyłem już temat ewangelicznej przypowieści i tym samym tematem zakończę. Jedna mała cnota cierpliwości, jak ziarnko ewangeliczne, z którego wyrasta wielkie drzewo dobrego, fajnego, radosnego, pięknego życia. Miejmy dobry dzień, miejmy dobry czwartek.